Witajcie, z tej strony RivolGaming i chciałbym wam zaprezentować bardzo fajny serwer pod tytułem DragonCraft. IP będziecie mieli w opisie filmu oraz forum będziecie mieli w opisie też. No to tak. Jest tu bardzo miła administracja, chociaż tyle co wiem, bo mało w to gram na razie. Tutaj mamy komendy no i małe dzieci. Czekaj chwilę. Czekajcie, znaczy się spawn. Tutaj mam zasady. Możemy sprawdzać kasę za pomocą kośnik money. Zabezpieczamy skrzynkę za pomocą komendy xprivate i klikamy lewym przyciskiem. Dojście do pracy, czyli jobs. Join pod nazwą P, co to? Polecenie kasy money pay, a że na przykład wysyłamy na przykład dla kogoś money pay. No i wysłaliśmy dla Darnoka 15 <laughs> złotówkę. Dobra, portale piętro niżej, wejście na mob arenę, ukośnik ma J arena. Lista prac, jobs, browse, odwiedź ratusz, warps ratusz, prywatne wiadomości, PM treść. Czyli na przykład jak napiszemy do mojego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam. A, siemasz. A, i pewnie nam nie odpisze. O, odbizał. Nudy. Dobra, dla tych, którzy pierwszy raz grają na tym serwerze, to zalecam wpisać na początku ukośnik spawn, potem jeżeli ktoś chce no po prostu wykopać trochę drewna, porąbać, no to schodzimy piętro niżej i tutaj mamy nether, tutaj kopalnię i las oczywiście, wchodzimy na przykład sobie i na przykład idziemy w tą stronę, tak w tą, tak w tą. No i tam mamy las, tam dalej, o tam, nie pokażę, bo mam na shorcie, ale tam daleko mamy las. Jak ktoś będzie już chciał wyjść, no to wpisuje kośnik spawn i się pojawi gdzieś o tutaj, w tym miejscu. I będzie musiał wyjść, o tutaj macie tabliczkę nawet pod tytułem miasto. No i to tyle. Wtedy wchodzimy. Ja do netheru to szczerze powiem, że nie wchodziłem, ale to jest strefa PvP. Sobie pójdziemy może. Nie byłem tu też jeszcze. Za ucieczkę podczas PvP grozi ban tymczasowy. Użycie mikstury... A, spoko, to ja nie idę tutaj. Jak stąd wyjść?
Dobra. A tu mamy warpy. Wpisujemy ukośnik warp, warpy. Ej, no. Tu mamy warp sklep, warp PWP, warp ratusz, zbiory itp. Warp zacisze. Dobra. Warp na przykład sklep. No i jesteśmy w jakimś Jill Market. Sorki za katar. Niestety chory jestem. Możemy sobie kupić slime ball. Kupujemy lewym przyciskiem myszy i musi być napisane coś takiego, zaraz wam pokażę. Tylko, o, na przykład takie coś. B, spawn 4000 na przykład, czyli ile kosztuje i ile sztuk, czyli 1. I co kupujemy, czyli gąbkę do mycia pleców oczywiście. No i co tu jeszcze można powiedzieć? Chyba TSA też tutaj jest na serwerze, ale ja to mało gram. Nie, może wszystko, co miałem powiedzieć, przekazałem. Można tu też oczywiście poprosić admina o działkę, którą można kupić za 3000 złotych. Na przykład ja mam akurat teraz 6000, no bo wydobywałem diamenty i ogólnie wszystko od redstone'a i te różne. No. Coś mnie tepło, ale dobra. Myślę, że to na tyle, co chciałem. Wszystko, co przekazałem, co miałem przekazać, to przekazałem. Filmik będzie na konkurs, bo tam można wygrać chyba 100 coś diaksów, no to czemu by nie, zgłosiłem się. No myślę, że główny, ten, który zapoczątkował ten konkurs, mnie wybierze. Wiem, że trochę się jąkam, no ale niestety to wszystko, więc trzymajcie się. No i oczywiście IP będzie w opisie filmu. No i cześć, zapraszam na serwer. Ja mam nick Dubek221, jakby ktoś chciał wiedzieć. To cześć.